Moi kochani, dzisiaj intro bez żartu, ponieważ wystarczającym żartem już są dwie płyty, które widzicie w tytule filmu. Boom! Słuchajcie, jaki śmieszny prowadzący! O mój Boże, Bartek, jedziesz, go for it! Owszem, powiedziałem płyty, a nie płyta, ponieważ dzisiaj płyt mamy dwie. Wprowadzamy do recenzo kolejne nikomu niepotrzebne udziwnienie, żeby dodać troszeczkę pikanterii, moi kochani. Raz na jakiś czas zamiast zwyczajnej recenzji będzie pojawiało się tak zwane recenzo porównawcze. Być może nazwiemy sobie to jakoś szczególnie. Póki co tytuły robocze to Dawaj na solo kutasiarzu, Cenzo wpierdol, albo program, w którym biorę dwie płyty zamiast jednej, żeby nie musieć za bardzo się przykładać do recenzji żadnej z nich, a i tak zrobić 15 minut filmu. Pracujemy nad tym jeszcze. Jednakże, moi kochani, w tym momencie jedyne, co jest pewne i co powinno was interesować, to fakt, że dziś poleje się krew. A nawet jeżeli ta krew się nie poleje, to będziemy po prostu przez cały film tyrać bekę z Kacperczyków, żeby na koniec filmu lizać im dupę, bo chcę, żeby ktoś mnie wpuścił na SB Festival. Moi kochani, moi kurwa kochani, czy wy jesteście gotowi? Czy wy jesteście gotowi na recenzo? Powinien mi ten mikrofon tak z góry zwisać, czekajcie. Jestem w stanie go tak obrócić? Nie jestem w stanie go tak odwrócić. Chuj tam, ding, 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 ding. Koncept ten będzie polegać na tym plus minus, że będziemy sobie recenzować dwie płyty w formie pojedynku, moi kochani. Łącząc te płyty w jakieś pojedynki, będziemy starać się, żeby cokolwiek je łączyło. Zapytacie się mnie pewnie, czy pojedynkujące się dzisiaj płyty cokolwiek łączy? Oczywiście, że tak, prawda? Kacperczyków jest dwóch, a w Hałastrze też jest dwóch ludzi, więc tam chuj, że w Kacperczykach jest wokal i muzyka, w Hałastrze są dwa wokale, no ale wciąż są to dwie osoby, więc w mojej opinii pasuje idealnie. Świetne zestawienie, prowadzący znowu się popisał. Kacperczyki bardziej by pasowały do Lordofonu, ale Lordofon już nagrałem niestety. Ale proszę się nie martwić, bo im bardziej te płyty się różnią od siebie, tym więcej prowadzący będzie musiał fikołków zrobić, żeby jakkolwiek nie wyjść na debila, ergo będzie więcej kontentu. Pod tą koszulą, którą ubrałem, żeby nie widać, że nie ogoliłem pach, mam, moi kochani, specjalnie na dzisiejszy dzień koszulkę do bicia żony. Kiedyś użyłem tego zwrotu na angielskim w gimnazjum i moja anglistka zareagowała:
Bartosz Biegun, nie spodziewałem się tego po tobie.
I niech pani teraz kurwa spojrzy, na co ja wyrosłem. <laughs> Mogliśmy to powstrzymać w odpowiednim momencie, wie pani o tym, nie? Nie zrobiliśmy tego. Moi kochani, przedstawmy sobie zawodników, którzy dzisiaj zawalczą w tym jakże emocjonującym i niepoukładanym w nic pojedynku. W lewym narożniku ojcowie chrzestni polskiej muzy do windy, beneficjenci ogólnopolskiego spermienia do ładnych raperów na TikToku. Odpowiedź na pytanie, co by było, gdyby Maciek Poreda z Lordofonu nie umiał drzeć pizdy. Bracia Kacperczyk oraz ich album Pokolenie Końca Świata. W prawym narożniku natomiast ojcowie chrzestni muzy do puszczenia sobie w BMW podczas rajdów nocnych po małej miejscowości. Laureaci nagrody Wieszaka ZDR za najśmieszniejsze ksywy w polskim rapie roku 2021. Jedyni raperzy w Polsce, którzy mając na ficie Taco Hemingwaya, Kukona i Kizo nie są w stanie wbić 500 000 słuchaczy na Spotify. Hałastra oraz ich album Kombinatoryka.
Jak oni to robią, że to tak fajnie brzmi, jak tak krzyczą? Ja tak nie umiem jest, ale się nauczę. Wszystko dla cloutu. Teraz czy ja mogę powiedzieć coś więcej o tych zespołach, moi kochani? No Kacperczyki jakie są, każdy widzi, tak? No ja miałem tam parę ich utworów może na pętli, no jednakże większość płyt to skipowałem raczej, no nie oszukujmy się. Mam nadzieję, że z tą płytą będzie podobnie, a jako że nagrywam to oczywiście już po napisaniu całej recenzji, również po odsłuchach, to mam 100% pewność, że gdybym tylko odróżniał te numery, to z tą płytą byłoby podobnie. Hałastrą natomiast jarałem się trochę bardziej, ale to było jaranie się takie typu, wiecie, o jaki fajny album, posłucham go raz i zajaram się klimatem, włączę go może drugi raz, ale potem o nim kurwa zapomnę i nigdy do niego już nie wrócę. Mamy więc, moi kochani, potencjalnie dwa albumy, które mogłyby być spoko, bo są jakieś tam powiedzmy alternatywnie podchodzące do tematu rapowania, ale jednak należy pamiętać, że u obu zespołów to są już co najmniej trzecie projekty, więc prawdopodobnie wszystko, co było w nich ciekawego, słyszeliśmy już kurwa w 2020 roku, więc teraz zostaje nam tylko udawanie, że smakuje nam wpierdalanie przez tydzień kaszy z sosem grzybowym. Jak będzie wyglądał ten wiekopomny pojedynek, zapytacie się pewnie. Moi kochani, otóż zastosujemy sobie podział dobrze wam wszystkim znany z poprzednich części filmów recenzo. Mianowicie ocenimy sobie osobno muzykę, osobno lirykę, osobno umiejętności wokalne łamane na flow oraz osobno dobór gości. Za każdą z tychże kategorii lepszy album otrzyma po prostu no punkcik, a drugi album otrzyma przysłowiowego chuja do dupy. Na koniec punkty będą podliczane, coś tam mądrego powiem i dodam potem jakieś punkty z pizdy, bo o, chujowy album też może sprawiać przyjemność. O, dobrze się bawiłem słuchając Fukaja, uuu, co z tego, że nie umie rapować. Wiecie, klasyka serii recenzo. Przewrót w przód, przewrót w tył, kurwa, salto. Generalnie sędzią jestem ja póki co, tylko może kiedyś będą goście, ale muszą mi zacząć odpisywać na Instagramie, a póki co jeszcze nie zaczęli. Tak więc, moi kochani, przechodzimy do właściwego pojedynku o Puchar Złotego Łajciora 2115. Przed nami pierwszy w historii Cenzo w pierdol. Nie, muszę tę nazwę zmienić chyba. Zacząć należy od tego, co w muzyce jest, moi kochani, najmniej ważne, czyli oczywiście muzyka. Muzycznie, moi kochani, można te płyty porównać bardzo wręcz dosłownie. Jedni stawiają na jakieś indie rockowe aranżacje bez żadnych ambicji, żeby cokolwiek rapować oraz w zasadzie bez w ogóle żadnych ambicji. Drudzy natomiast stawiają na mroczny neoboom bap przesycony jakimś tam basem i jakimś tam brudem. Moi kochani, znaczy to tyle, że do obu tych płyt zajebiście by się spało. Jakbym miał spać, to bym wolał chyba spać do Hałastry, bo jest dłuższa, a po Kacperczykach się może wrzucić coś głośniejszego na auto odtwarzaniu, wydaje mi się. Więc tu raczej będzie punkt dla Hałastry, ale pogadajmy coś więcej, żeby nie było. Kacperczyki mają o tyle fajnie, że robią sobie tę muzykę całą sami, nie? Można powiedzieć, że za nimi będzie przemawiała jakaś spójność w brzmieniu. Jest delikatny problem. Otóż mamy taką skalę, nie? Ta skala jest odtąd do dotąd, powiedzmy. Jak się zaczyna ta firanka, jak się zaczyna ta szafka, to jest skala. I tu idzie linia. Powiedzmy, tutaj gdzieś jest taka jakaś tam mixtape'owatość, taka generalnie różnorodność w brzmieniu, taka no nikomu tutaj się nie chciało, żeby to miało jakieś wspólne cechy w brzmieniu.
Tutaj jest jakaś taka spójność w tym brzmieniu. Tutaj już jest brak możliwości odróżnienia od tego, kiedy który numer się kończy, a kiedy który zaczyna. Tam jest playlista Trap Strefa na Spotify. No i Kacperczyki są gdzieś tutaj. Okazuje się, że spójność w brzmieniu można też osiągnąć przy współpracy z 14 różnymi podmiotami producenckimi, co udowodniła nam Hałastra. No bo kurwa, przez większość czasu te produkcje rezają jak pojebane i budują jakiś taki jeden wspólny klimat. A nawet bym powiedział, no kurwa, jaki klimacior. Ten cały album ma takie produkcje, co wiecie, wrzucacie sobie na słuchawki, wychodzicie wieczorem na miasto i się czujecie jak w Ślepnąc od świateł. Tylko Suchej Beskidzkiej. Nie nudzą mi się te bity, ani trochę mi się nie nudzą te bity, mimo tego, że ta płyta jest dłuższa. W większości są jakieś takie post-grizeldowskie, jakieś takie po prostu przytłumione, jakieś takie brudne, uliczne, ale z takim sznytem, że to wie, że to ma bujać, że to jest muzyka i to jakkolwiek musi zadowalać słuchacza. Zdarzy się tam nawet jakiś drill, ale on się wtapia na tyle płynnie w ten cały schemat, że jak nam się włączy, to nie myślimy sobie od razu, o kurwa drill, ale ja jestem mądry muzycznie, wyczaiłem, że tam jest perkusja drillowa. Tylko sobie tak myślicie, o, fajny beat, dobrze mi się tego słucha. Mogę się zastanowić, z jakich podgatunków to czerpie, ale w sumie czy jest to takie ważne? Otóż nie jest. Mimo tego, że Kacperczyki sami sobie tę muzykę musieli zrobić, to nie będziemy jakoś ich specjalnie za to nagradzać. Ja jestem słuchaczem rapowym, mnie się ta muzyka od Kacperczyków rozmywa, poza tym jednym numerem z Rojkiem, który tam fajnie operuje jakimiś reverbami. Generalnie skip. Punkt dla Hałastry, która tak naprawdę samą perkusją Returnersów na Heinzu wpierdala. Runda druga, czyli to, co w muzyce najmniej ważne, czyli liryka. Nie chcecie tylko... No słuchajcie, jak ktoś rzuca wers, mieszam frugo z wódką, robię tak zazwyczaj, mieszam słodki smak dzieciństwa z gorzkim smakiem życia, no to się szerzej oczy otwiera i się nie dowierza, że komuś się chce jeszcze takie ładne wersy pisać. Natomiast jak słyszysz, jak Maciek Kacperczyk śpiewa jak lato pachną twoje włosy, kucyk, kacyk, no i kocyk, <laughs> albo nie chcecie tylko chcecie słuchać, no to raczej podnosisz brwi i tak się patrzysz jak wychowawca w podstawówce, który słyszy, że cała jego klasa dostała po piździe z zachowania i musi się spytać za co, nie? Poza jakimiś tam skillami lirycznymi, które oczywiście już teraz w zasadzie zapewniają Hałastrze punkcik, to warto zauważyć, że te płyty tematycznie są bardzo podobne tak naprawdę. W sensie one są podobnie monotonne, nie? Bo z tekstów na pokoleniu możemy podejrzewać, że Kacperczyki generalnie no lubiły sobie pochillować, kiedyś tam było fajnie, pili se wino, jarali zioło. Natomiast z tekstów na kombinatoryce możemy podejrzewać, że to oni im to zioło sprzedawali. Oczywiście to jest strasznie duże spłycenie, ale nie po to ja brałem dwie płyty do jednej recenzji, żeby teraz się zastanawiać, jakie wyjątki od reguły zrobiły oba zespoły. Zarówno Kacperczyki, jak i Hałastra wydają mi się w takich trochę dziwnych momentach w swoich karierach, nie? No bo Maciek gdzieś tam na tej płycie rozbija się między chillowaniem i spokojem, a jakimiś tam powiedzmy motywami delikatnie depresyjnymi, przez co w całości tak naprawdę nie czuję ani jednego, ani drugiego. Książę i Kwiatek natomiast dalej próbują być na bitach patusami, ale ta ich patusowatość troszkę odpada, troszkę mamy już wrażenie, też znając cały kontekst wokół ich twórczości, też ich ich rozwój kariery, że troszkę z tej patusowatości wychodzą. W związku z czym u Kacperczyków mamy wrażenie, że ni chuja nie wiemy, o co im chodzi, natomiast u Hałastry w sumie wiemy, o co im chodzi, ale już tak niespecjalnie chcemy im w to wierzyć. Mimo wszystko jednak punkt dla Hałastry, ponieważ to są raperzy z krwi i kości, którzy nawet one-linerem są w stanie nas zaciekawić, którzy po prostu do tych wersów jakoś się przykładają. No więc 2-0 wychodzi. Uwaga, przerwa na dowcip, moi kochani. Uwaga, przerwa na dowcip, <laughs> ponieważ napisałem dwa najgorsze dowcipy w historii kanału. Dlaczego mielibyście ich nie usłyszeć, powiedzcie mi? No nie macie żadnego powodu, dla którego nie chcielibyście ich usłyszeć. <laughs> Otóż, uwaga, dowcip będzie. Jak nazywaliby się bracia Kacperczyk, gdyby byli z Rosji? Kacaperczyk. Ten jeszcze nie był taki zły, słuchajcie teraz. Jak nazywałby się kucyk wypuszczony jako merchandise zespołu Hałastra? Hałastrapony. Nie, kurwa, nie, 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 nie powiedziałem tego żartu, nie napisałem go, nigdy ten żart się nie pojawił, okej? To jest efekt Mandeli, wam się wszystkim wydaje, że ten żart istniał, ale on się nigdy nie pojawił. <laughs> Nie ma dowodów na to, że ten żart się pojawił w programie Recenzo, okej? Runda trzecia, wokal slash flow. Kacperczyk śpiewa. Na papierze to jest przewaga, na płycie no to już nie bardzo. Kurwa, stańcie sobie przed lustrem, nie? Spójrzcie sobie w oczy, ja sobie teraz spojrzę w kamerę i zapytajcie sami siebie, czy potraficie zanucić trzy refreny z płyty Pokolenie Końca Świata. Bo ja jestem w stanie tylko ten o ruchaniu i ten o Igim prawdopodobnie. I może ten Syn Okiennika, no ale to mamy trzy. Słuchałem tej płyty 4 razy. O tej płycie naprawdę możemy powiedzieć tylko tyle, że to jest płyta Kacperczyków, wiecie? W sensie, ja tego nie wymyśliłem. Sama SB Maffija w opisie produktu na swojej stronie nie była w stanie napisać więcej. Czasem coś im się zaśpiewa ładnie. Ten Syn Okiennika, no powiedzmy sobie, gdzieś tam emocjonalnie wszedł całkiem, ale no kurwa bez przesady. Jak wcześniejsze płyty jeszcze byłem w stanie puścić, coś znaleźć ciekawego w nich, tak teraz to jest dosłownie piąta woda po kisielu i zapętlenie się w jednym i tym samym. Oczywiście, poniżej pewnego poziomu to nie schodzi. Jeżeli sobie to włączymy nie znając wcześniejszej twórczości Kacperczyków albo lubiąc wcześniejszą twórczość Kacperczyków, to być może jesteśmy w stanie czerpać przyjemność z tej płyty. Jednakże no dla mnie lepiej by było, jakby znaleźli sobie trochę więcej inspiracji przy tworzeniu następnego albumu. Natomiast Hałastra, kurwa, słuchajcie, ja nie mam faworytów. Żeby to było jasne, ja nie mam faworytów. Mam nadzieję, że przez cały film jesteście w stanie zauważyć, że ja nie mam faworytów, ja gardzę po prostu kolesiostwem. Jednakże, moi kurwa kochani, nieironicznie, już za chłopakami z Hałastry przemawia sama po prostu charyzma w głosie, sama umiejętność wyczucia, ile trzeba włożyć od siebie w beat, żeby cokolwiek zadziałało. Dlatego więc po prostu gdzieś na granicy jakiegoś minimalizmu, surowatości i właśnie przejebanej charyzmy staje sobie Hałastra. I mamy album, którego mnie się chce słuchać jakkolwiek, rozumiecie? Jeżeli znudzi wam się to, jak rapuje Książę Mazowiecki, to okej, bo za chwilę wchodzi totalnie kontrastujący z jego wokalem Kwiatek Case. I już nawet na tej płaszczyźnie to ma więcej sensu niż Maciek Kacperczyk zawodzący tę samą melodię przez pół godziny. Kurwa mać. Nawet refreny, które robią chłopaki z Hałastry, są dla mnie po prostu ciekawsze, jakoś niosące, mimo tego, że to nawet często jest szczekanie trzech słów w kółko. Mam taki patent fajny, słuchajcie. Ja generalnie prawie nie słucham wcale singli, przez co nie wiem tak naprawdę, który z tych singli poszedł, a który nie. Natomiast moja Asia i znajomi z pracy na przykład mają TikToka, nie? Bardzo często o jakimś takim znanym refrenie to ja się dowiaduję, jak na przykład zapierdalam z tacą w pracy, a na barze kolega drze pizdę, kręci mnie twoja...
Gęsi mnie twoja dusza. No i ja wtedy czekam po prostu, aż odpalę jakąś płytę i usłyszę taki motyw. I wtedy już wiem, że na 100% ja tej płyty nie mogę lubić, bo to jest płyta mainstreamowa, a ja jestem słuchaczem elitarnym, słuchaczem eliciarskim, brzydzącym się głównym nurtem. Jedyne, czego słucham, to prawdziwie alternatywne brzmienie, wydawane w najpopularniejszej wytwórni w kraju, na płycie którego jest Kizo i Taco Hemingway. Moi kochani, jebać mainstream, alternatywa, tylko Hałastra, Hałastra. No, Hałastra 3-0 niestety, nie? Ale to ostatnie to już był przytyk do nich jak coś. Tym płynnym żartem możemy przejść sobie do fitów. Hałastra ma ich od zajebania, moi kochani, tak naprawdę. Refren od Sochodziego, no to jest pieniężny jak skurwysyn. Uwielbiam go, mimo tego, że słyszałem opinię, że to jest odrzut z Tarchoterroru. Okej, ale też pamiętajmy, jaką płytą był Tarchoterror. Jeżeli to jest odrzut z Tarchoterroru, to to i tak jest zajebisty refren. Zwrotka Kazał Bałagane tak samo, świetne rzeczy. Tylko, kurwa mać, trochę mi się kłóci z tym wizerunkiem Hałastry fakt, że robicie numer o rzucaniu towarem na Telegramie i nagle wchodzi Kizo, który mówi, że okej, moja pizza jest w Żabce, jakbyście chcieli. No niby się wpasował w temat, ale ja pierdolę. Albo Taco Hemingway z refrenem, jakby się dogrywał Darii Zawiałow. Albo Rosalii. No te fity jakościowo stoją dosyć wysoko, żeby nie było. One są w większości bardzo git. Tylko kurwa mać, kłóci mi się trochę z faktem tego, że to jest Hałastra. Nie no, jak mówię, spoko, widać, że oni sobie robią karierę. Pewnie nie przelecą całej tej kariery tak samo, jak przelatywali na sztukach Arkana, ale jeszcze nie zmienili w mojej głowie swojego wizerunku na tyle, żebym nie miał zgrzytu zębów, jak widzę takie gościnki, okej? Gdzieś tam ten truskul tęskniący za podziemiem trochę się kłóci w mojej głowie. Dlatego wydaje mi się, że jednak większą wartość dodaną mamy z fitów na Kacperczykach. Albo ten Szczyl, który jest bezbłędny, albo ten Waluś Kraksa, który też no ładnie pośpiewał, albo nawet ten Rojek. No jest tych fitów dużo mniej, ale spełniają swoje zadania, wydaje mi się, lepiej. Lepiej pasują do całego konceptu albumu. Normalnie dałbym pewnie remis, ale głupio trochę, żeby Kacperczyki tak w pizdę dostali, więc 3-1. I to tyle w sumie, słuchajcie. Nic więcej wam nie powiem o tych albumach. Nie będę rozwodził się nad tym, że tu mi bas rzęzi, a tam mi nie rzęzi. Że o, ta gitarka fajna, a w ogóle to kiedyś Hałastra była lepsza. Moi kochani, oficjalnie, nie znam się, to się nie wypowiem. Koniec, kurwa. Mamy więc 3-1 dla Hałastry, no więc wydawać by się mogło, że chłopaki raczej... O. No więc słuchajcie, wychodzi na to, że powinien wygrać, prawda, Kwiatek i Książę, ale nie możemy zapominać o tym, że Kacperczyki są ładniejsze, bo no gdzie tam jacyś dresiarze, prawda, do pięknego Maćka Kacperczyka. No więc w tym momencie mamy już 3-2. Też trzeba pamiętać, że Kacperczyki nie demoralizują tak, w sensie wiadomo, tam co sobie palą, nawijają coś o paleniu zioła, ale w ilościach społecznie akceptowalnych. Natomiast Hałastra, no literalnie nawija o tym, że rzuca ziołem. Jakby do 3-3, bo jednak jesteśmy tutaj family friendly contentem. I nie wolno też zapominać oczywiście, że wytwórnia Kacperczyków organizuje SB Festival, co w żaden sposób nie wpływa na wynik, ale coś mi podpowiada, że jednak to Kacperczyki Powinny wygrać, prawda? Więc Hałastra 3, Kacperczyki 4. Tak więc jak widzicie, moi kochani, pojedynek bez dwóch zdań wygrały Kacperczyki, jednakże trzeba dać ocenę końcową, tak żebyśmy sobie mogli ich potem jakoś porównać do reszty płyt, jak będziemy składać jakieś podsumowania. No niestety Kacperczyki dla mnie to jest 5,5. Nudzi mnie ten album, no nic ciekawego mi ten album nie dał, nie słucha mi się go jakoś specjalnie przyjemnie. Jakby mi leciał w windzie, to może byłoby to troszkę lepiej, ale w moim postkomunistycznym bloku niestety nie ma głośników w windzie. Jako mieszkańcy wszyscy cieszymy się, że mamy chociaż windę. Natomiast dla kombinatoryki siódemka i to taka solidna, kurwa, nawet z połówką wydaje mi się. Wiadomo, można się przyjebać do tego, że kiedyś Hałastra była bardziej podziemna, bardziej jakaś taka outsiderska i że ło, teraz mainstream to ją tak wykastrował. Ale kurwa, moi kochani, jeżeli tak brzmi kastrowanie przez mainstream, to ja każdemu podziemnemu artyście życzę takiego wykastrowania przez mainstream. Dla mnie ten album bardzo spoko i będę wracał. Być może będę wracał. Fajne, kurwa. Także tak, moi kochani, jeżeli macie jakieś pomysły, jakie jeszcze płyty moglibyśmy zestawić w takim pojedynku, piszcie w komentarzach, a ja z całą życzliwością po prostu nie wezmę waszych próśb pod uwagę. Z ogłoszeń parafialnych to nie ma nic ciekawego z ogłoszeń parafialnych chyba. W tym tygodniu jak nie skończę licencjatu, tego już kurwa nigdy nie skończę, także trzymajcie się ciepło, hej.